Cześć! Już najbliższy piątek dwudziestego siódmego października startuje największa w Polsce wystawa sprzętu audio-wideo, na którą Was serdecznie zapraszamy. Będziecie mieli okazję zobaczyć, a co najważniejsze też odsłuchać najciekawsze sprzęty z aktualnej oferty niemieckiego producenta. Przygotowujemy dla Was salę kinową, w której zaprezentujemy możliwości wszystkich trzech soundbarów Sennheiser Ambeo. Jeśli pamiętacie, oferują one trójwymiarowe brzmienie. W dużej przestrzeni tuż obok po raz pierwszy w Polsce będziecie mogli zapoznać się z najnowszymi słuchawkami Sennheiser Accentum. Będą na Was czekać również takie hity jak Momentum cztery Wireless, H D czterysta pięćdziesiąt B T czy Momentum True Wireless trzy. Będziecie także mogli zapoznać się z produktami z segmentu wideo Sennheisera, między innymi mikrofonami E W D P, M K E sześćset czy M K E czterysta czterdzieści. Te sale znajdziecie na poziomie jeden Stadionu Narodowego, natomiast na poziomie cztery szykujemy dla Was salę High-End, gdzie nie zabraknie takich klasyków jak H D osiemset S, H D sześćset czy H D sześćset pięćdziesiąt. Wisienką na torcie będą jednak Orfeusze H jeden, który widzicie za mną. Ten inżynieryjny majstersztyk Sennheisera również będzie można odsłuchać, a zapisać się na piętnastominutową sesję odsłuchową można będzie przez aplikację Booksy. Link znajdziecie poniżej. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia na Audio Video Show.